Witajcie, z tej strony Kuba, a to jest drugi odcinek poniedziałkowego quizu W W E, więc zapraszam do odpowiadania na pytania. Pytanie pierwsze. Kto jest najmłodszym mistrzem świata wagi ciężkiej w historii W W E? Odpowiedź A. Randy Orton. Odpowiedź B. Brock Lesnar. Odpowiedź C. Shawn Michaels. Pytanie numer dwa. W którym roku zadebiutował w World Wrestling Federation Chris Jericho? Odpowiedź A. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Odpowiedź B. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy lub odpowiedź C. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Pytanie trzecie. Ile razy Triple H walczył z The Undertakerem w historii WrestleMania? Odpowiedź A. Jeden raz. Odpowiedź B. Dwa razy. Odpowiedź C. Trzy razy. Pytanie numer cztery. Kto jako pierwszy wygrał walizkę Money in the Bank? Odpowiedź A. Edge. Odpowiedź B. Rob Van Dam. Odpowiedź C. mister Kennedy. I ostatnie na dzisiaj piąte pytanie. Która z wymienionych walk jest five star meczem? Odpowiedź A. John Cena kontra The Rock WrestleMania dwadzieścia osiem. Odpowiedź B. John Cena kontra C M Punk pas W W E na szali gala Money in the Bank dwa tysiące jedenaście. I odpowiedź C. Kurt Angle kontra Undertaker gala No Way Out dwa tysiące sześć, Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej na szali. Zapraszam do odpowiadania na pytania w komentarzach i to byłoby na tyle. Do usłyszenia w kolejnych filmach.